Co teraz? O kurwa! Nie widziałem! Ja pierdolę! Kurwa, co jest?
Parę, a trzecia
Ja pierdolę! Ja myślałem, że to któraś z tych! Kurwa! W idealnej sekundzie zatrzymałem bez premedytacji! Ja pierdolę, co jest? Przysięgam, że nie było to z premedytacją! Ja pierdolę! Sorry, wjebałem się w szok, naprawdę, jakby...
jest pusta. Twoja decyzja, w którą trafisz. Raz, dwa,
Nawet mu się nie przyjrzałem, bo się zszokowałem.
trzy, dwa,
A co jest? Kurwa, znowu wypadł! Co jest? Co jest? Kurwa, koniec! Czemu ten cycek tak nieustannie wolności poszukuje?
Ja pierdolę.
Co jest? Kurwa mać! Przestańcie pisać, że ma zwisy, normalne cycki ma, no kurwa, no po prostu siedziała w takiej pozycji, że jej zwisał, no. Kurwa, ciężko mi się streamuje, jakoś tak poczułem, że straciłem jakby czucie w rękach. Kurwa, krew mi odpłynęła. <laughs>